Ale nie strzelać, nie strzelać. Tutaj strzelają.
Też akurat od, od prac, także za chwilę po elektryku.
Nie ma.
Czego?
Co się stanie, jak ja
Nie powinno. Niektórzy się śmieją, czasem może za duża powierzchnia, żeby przeskoczyło. Musi być mała. To obrączki może przejść. Obrączka jest przewodnikiem, ale też słabo.
Ale to Boże Ciało jak ładnie wyszło w tym internecie, ja... Ja nie wiem, czy... Pa... Ale no, bo, no naprawdę to jest pamiątka, bo...
No niech pan do kiosku da trzy, cztery.
Tak, więc nie, ale...
Tak? No. Gdzieś do pięciu, trzy.
Tak, tak. Zawsze mamy telefon i...
Nieraz jak on coś tam miał, jakieś płyty z czegoś, nie?
Tak, oczywiście możecie próbować, jakie są siły elektromagnetyczne. Tak, dla przykładu spróbuj dwa tych samych kolorów do siebie złączyć. I zobacz, jaką siłę y, magnetyczną to wytwarza. Dwóch tych samych kolorów spróbuj połączyć. A nie, tak?
Tak, nie.
Tak, spróbuj.
Nie da rady.
No, czujesz, tak? Siła magnetyczna, pole magnetyczne oczywiście nie, nie chcę pozwolić tego zbliżyć, bo ładunki tak, bieguny te, te same się, się...
Udało mi się!
Tak, po tym, a spróbuj tutaj, to jest silniejszy magnes.
Rękę do azotu! Nie ma wody!
To nie jest woda!
Tutaj nie ma azotu!
Ale, no właśnie, to jest azot. Uwaga, dolewam azotu.
A! Uwaga!
Ale ktoś skruszył tam w środku kwiatka, dlatego nie widać. On, tam azot jest cały czas.
Patrz! Ja, no słuchaj.
No, pokaż jeszcze, żeby tutaj kolega zrobił. Widzisz, jak przeskakują do twoich, twoich rączek? Nie przewodzą prądu, dlatego dotykamy sobą albo tą kulą. Innymi rzeczami nie dotykajcie kuli, bo to nie ma sensu. Nie, ma czuć metal, nie, nie przeleci.
Co jeszcze fajnego? Który maluje Jezusa. Tak albo taki zdobył pierwszą nagrodę. I też maluje Jezusa. Czekaj. Bardzo ładnie. Ręce tą kredką. Albo to jest
Popatrzysz na mnie?
Taką fajną pomarańczową, no.
Halo, patrzysz na mnie?
A na końcu włosy. Takie lody dobre.
Dostałem od taty pieska, malutkiego białego. Jest wesoły, chce się bawić, bardzo lubię go dlatego. Jest wesoły, chce się bawić, bardzo lubię go dlatego.
Zaraz pozamiatają kamerę.
Wstałeś?
Komu jest dzisiaj za gorąco? Może ktoś chce podmuchać sobie w mój zimny termos? Nie chuchać, tylko dmuchać. Wiesz, jak się dmucha? Tak się dmucha.
Robię porządek.
Dobrze to robię!
No nie, trzeba było nie psuć.
Tego nie zepsułam. Kasia, patrz.
I teraz ja pytam, za czym taka duża kolejka tutaj?
Za lodami!
Czy dzieci lubią lody?
Tak!
Czy dzieci chcą lody?
Tak!
Czy dzieci teraz będą jadły lody?
Tak!
To co? Czekamy?
Tak!
Lubicie lody?
Tak!
Jakie lubicie lody?
Różne! Ja chcę trzy smaki.
Trzy smaki. A wolisz czekoladowe czy waniliowe?
Smerfowe.
Smerfowe.
Proszę trzy smaki.
Co? A mam do was pytanie, dzieci. Jaki dzisiaj jest dzień?
Dzień dziecka!
Nie. Tak. Poważnie?
Aha, no jak chcesz.
Czyli dzisiaj jest pierwszy czerwiec?
Już się tego nauczyłam.
Smakują lody? Smakują ci lody? Dobre lody? Tak? Lubisz lody jeść? A jak masz na imię? Powiedz, jak masz na imię? Pięć lat.
Wafelek chcesz? Wafelka?
Pierwsza konkurencja.
Tak.
Dostaliście, kapitanowie dostali jajka. Dostaliście też łyżeczki albo łyżki.
Tak.
I tak, będzie trzeba slalomem obiec pachołki e, z łyżką, z jajkiem.
Policja przyjechała.
Tak,
Jajko nie może spaść. Slalomem. Coś w tym stylu.
Dobra.
A jak spadnie?
Jak spadnie, to trudno. Czekamy jeszcze tylko na łyżki.
Czekamy na
I zaczynamy. Uwaga. To może kapitanowie pokażą, na czym polega. Więc tak, slalomem. Patrzcie na kapitanów. No Dorota, pani Ireno. Dobra. To uwaga, zaczynamy. Szybko! Szybko, szybko, szybko! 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 Następny!
Szybko, szybko. Która drużyna? Szybko! Szybko! Kto pierwszy? Pani Irena. Drugie miejsce. Trzecie, czwarte. Pani Irena ma pierwsze, drugie Natalia Wisła, trzecie, czwarte. Albo C to trzecie, nie wiadomo.
Wszystkie dzieci do zabawy.
Cofnijcie się, cofnijcie się, bo te pieski nie lubią, piesek nie lubi. Jeszcze dalej, tak?
I
Jeszcze troszeczkę dalej, jeszcze No jeszcze, no jeszcze dalej.
zrobiła je.
Witam Was wszystkich serdecznie. Jesteśmy z Komendy Powiatowej Policji w Pucku. Ja zajmuję się sprawami dzieci i pracuję dla dzieci. Kolega jest przewodnikiem psa. Przyjechaliśmy dzisiaj do Was, żeby zaproponować Wam udział w zabawie. Ja przygotuję dla Was krótki konkurs, a kolega później pokaże, co potrafi piesek i jak powinno się postępować ze zwierzątkami, tak? Poproszę trzy chętne osoby.
Daria. Roxana. Kuba.
Witam Was. Chciałabym Was zaproponować udział w konkursie, który będzie polegał na tym, że ja zadam Wam kilka krótkich pytań, a Wy będziecie na te pytania próbowali odpowiedzieć na podstawie tego, co powinniście już wiedzieć o zasadach bezpieczeństwa, zarówno w ruchu, jak i w domu, jak i na ulicy, wszędzie, tak? Dobrze. Moje pierwsze pytanie będzie takie. Odpowiadacie po kolei, żeby była jasność, tak? I proszę nie podpowiadać dzieciom. Pierwsze moje pytanie jest takie. Jeżeli jedziemy na rowerze, to co powinniśmy mieć założone na głowę, żeby, żebyśmy byli bezpieczni?
Kask. Kask.
Kask. Czy to jest dobra odpowiedź, dzieci? Tak! Brawo! A teraz, gdy poruszacie się po drodze, gdzie nie ma chodnika, idziecie bokiem ulicy, tak? To co należy mieć ze sobą, żebyście byli bezpieczni, żeby kierowcy z daleka was widzieli?
Odblaski. Odblaski.
Brawo, prawidłowa odpowiedź. Dobrze, a teraz będę miała pytanie trochę już z innej puli. Teraz pomyślimy trochę o tym, jak będziecie się zachowywać, gdy jesteście sami w domu.
Grzeczny.
Jesteście sami w domu, mama wyszła na chwilę do sklepu. Co należy robić, żeby być bezpiecznym? Jeżeli ktoś zapuka do drzwi, to robicie co?
Patrzymy, kto tam. Albo nie otwieramy. Pytamy jak... Pytamy, kto to jest.
To jest bardzo dobre yy, pytanie. I co wy dzieci na to? Absolutnie nie! Jeżeli nie ma nikogo dorosłego w waszym domu, nikomu nie otwieracie drzwi, tak? Bo ktoś może przyjść i powiedzieć, że przyszedł sprawdzić wodę, a tak naprawdę przyjdzie po co innego i może stać się, stać wam się krzywda. Także...
No teraz jest fajne. Równaj. Usiądź. E, słuchajcie, ja zajmuję się psami służbowymi w Komendzie Powiatowej Policji w Pucku. Jak będzie cisza i spokój, to wszyscy będą wiedzieli, co będę mówił. Jak będziecie rozmawiali, to nic nie będziecie po prostu słyszeli. Słuchajcie, najważniejsza sprawa z psem, e, pracy z psem to jest to, że zarówno pies, jak i ja musimy mieć e, wzajemne zaufanie. Jeżeli tego zaufania nie ma, to praca się po prostu nie układa. E, jeżeli ktoś zauważył, to pies chodzi po której stronie policjanta? Po której? Po lewej, tak? A dlaczego po lewej? Co? Ktoś umie odpowiedzieć na to pytanie? Ktoś wie? No to jak przyjrzycie się mojej osobie, to zobaczycie coś, co noszę po prawej stronie, tak? Usiądź. Zobaczcie, tu noszę co? Po prawej stronie, tak? E, wyjątkowo na takie właśnie pokazy pies jest bez kagańca. On już wielokrotnie w swojej służbie przechodził różne rzeczy, różne pokazy i kaganiec jest tu naprawdę niepotrzebny. Ale na ulicy zauważycie przewodnika z psem w, zawsze w kagańcu. Przed tym, zanim to pokażę, to wam wytłumaczę. Pies, jeżeli zrobię krok do przodu, to co zrobi? Tak? Jak się cofnę, pies przyjdzie tak do lewej nogi i usiądzie. Teraz zobaczcie, prawa noga. Jak stuknę obcaskami, jak to mówią, to pies co zrobi? Usiądzie. Jak wezmę lewą nogę do przodu, to się położy. Jak ją ściągnę z powrotem, to siedzi, tak? Czy, czy któraś mama może się pochwalić, że dziecko tak zrobi? Nie.
No właśnie. Nic nie pokazuję, tak. Lewa. Pamiętajcie, że są strasznie niekorzystne warunki dla zwierzaka. Każdy jest tutaj skąpo ubrany, a on niestety troszeczkę futerka nosi, że czasami może nie wykonywać, ale, ale jak widać idzie mu to całkiem sprawnie, tak? I tak dalej. Co jeszcze? Słuchajcie, pies. Pies chodzi na odpowiednie komendy, których tu nie będę wam mówił, bo to do niczego wam nie są potrzebne. Ale on zawsze będzie szedł za moją prawą nogą. Czyli jeżeli zrobię równaj, pójdę sobie w prawo, pójdę w prawo, i pójdę w prawo i cały czas on będzie za mną tak w tą prawą stronę chodził, tak? Usiądź. Zostawię smycz, to mogę sobie spokojnie odejść. Do czego to jest potrzebne? Jeżeli wykonujemy na przykład legitymowanie osoby, czyli chcemy od kogoś dostać, uzyskać dane osobowe, to nie mogę zarówno mówić do psa, jak i do człowieka, tylko po prostu rzucam, rzucam smycz, odchodzę, tylko nie łamię tej linii między człowiekiem a psem, tak? Bo jeżeli ja mu zginę zaraz, to, to będzie to wiązało się z tym, że jednocześnie, że musi dojść do ataku, tak? Oczywiście tego nie będziemy tutaj pokazywać, bo... Ale potem na końcu zademonstrujemy, jak moja koleżanka będzie chciała do mnie podejść, ja mu podam odpowiednią komendę, to zobaczycie, jak pies będzie reagował, bo e, bez względu, czy to jest mundur, czy to jest chłopiec, dziewczynka, e, babcia, dziadek, czy ktoś jest na rowerze, czy ktoś jest na wózku, nie ma to żadnego znaczenia. Dla niego osoba, którą, do której, jeżeli ja powiem jemu komendę, to to, co będzie się ruszało w okolicy, będzie dla niego powołany, który nie będzie umiał zrobić pewnych rzeczy. No proszę się przejść tutaj w kółku i zobaczymy, jak ten pies chodzi z tobą. Są dwie metody pracy z psem. Jedna, kiedy się, kiedy przewodnik wychodzi z psem, a druga, kiedy pies wychodzi z przewodnikiem, tak? Tu na razie widzę, kontrola jest w miarę dobra.
Małuś jestem.
Idziemy do
Ja wiecie, to zobaczycie. Za kluczyki. No i pojedziemy. Jeśli wyjeżdżaj stąd.